Sztuka to mój świat. Przestrzeń pełna emocji, opowieści, tajemnic, które czekają, by je odkryć. Nazywam się Izabela Przybył i od zawsze żyję sztuką. Tworzę, uczę o niej i patrzę na świat przez jej pryzmat. Każdy obraz, każda rzeźba, fotografia czy każda kreska to ślad ludzkiej duszy zapisany w czasie. Chcę zabrać Cię w podróż, w której spojrzysz na sztukę być może inaczej. Nie jak na coś odległego i zamkniętego w muzeach, ale jako coś żywego, pulsującego, bliskiego nam wszystkim. Opowiem Ci historie ukryte w barwach, w liniach. Może przez taki pryzmat dostrzeżesz coś więcej. Może i Ty zakochasz się w sztuce, choć trochę, tak jak ja. Zapraszam Cię do mojego świata. Dzień dobry, dobry wieczór. Wiele historii wielkich artystek i artystów to opowieści pełne dramatów. Cierpienie, szaleństwo, bieda, toksyczne relacje, niezrozumienie i często samotność. Jednak sztuka to nie tylko to. To także coś zupełnie innego. To zachwyt, to wolność, to piękno, humor i odwaga. Odwaga życia po swojemu. I właśnie o tym będzie ten odcinek. O człowieku, który malował, jakby życie było wiecznym latem. <laughs> O Henri Matisse, bo Matisse nie malował dramatów. On malował radość istnienia. On malował kolory, które nie boją się być zbyt głośne. Kształty, które tańczą, postacie, które śpią spokojnie, bez koszmarów. Wnętrza, które pachną świeżym powietrzem i, i na przykład bazylią w doniczce. Jakby każda jego praca mówiła: spójrz, jak dobrze być tu i teraz. Henri urodził się w tysiąc osiemset sześćdziesiątym dziewiątym roku w północnej Francji, w małym miasteczku. No i oczywiście nie od razu był artystą. Studiował prawo, bo rodzina tego od niego oczekiwała. <laughs> Przez pewien czas był nawet podobno całkiem przyzwoitym urzędnikiem, ale wszystko zmieniło się, gdy w wieku dwudziestu jeden lat poważnie zachorował. I leżąc unieruchomiony przez wiele miesięcy, dostał od matki farby. Wiecie, od tak, z ciekawości, dla zabicia czasu, z nudy.
No i to był moment przełomowy. Stało się coś ważnego. Jak sam zresztą później pisał, odkryłem raj i już nigdy nie chciałem go opuścić. To nie była zwykła ucieczka od życia, ale świadoma decyzja. Będę tworzył świat, który daje ulgę. Matisse, Matisse właściwie nie chciał szokować, nie chciał być jakimś buntownikiem, nie chci-, nie, on nie szukał prowokacji. On chciał dawać to, czego sam doświadczył, czego sam pragnął, leżąc chory. Ciszę, kolory, lekkość, obrazy, które leczą. No ale nie zawsze było mu łatwo. Przez pewien czas uważano go zresztą za prowokatora. W tysiąc dziewięćset piątym roku pokazał swoje prace na słynnej wystawie w Paryżu razem z André Derainem i Maurice'em Vlaminckiem i kilkoma innymi artystami. To były prace zupełnie inne niż wszystko, co dotąd widziano. Dlatego odebrano go jako prowokatora. Wtedy to były obrazy dla wielu szokujące, ponieważ kolory były dzikie, były intensywne, bez konturów, tworzyły płaskie plamy barw. I wiecie co? I wtedy jeden z krytyków z ironią i pogardą nazwał tę grupę Les Fauves, dzikimi bestiami. Ale Matisse wcale się nie obraził, <laughs> nie tłumaczył się, nie kłócił, wręcz przeciwnie, uznał to za komplement. Po prostu dalej malował swoją radość. Les Fauves bardzo mu się spodobało i tak właśnie narodził się fowizm. Pierwszy wielki ruch awangardowy w sztuce dwudziestego wieku. Fowizm, fowizm wywrócił do góry nogami francuską sztukę, burząc absolutnie dotychczasowe kanony, które przez lata trzymały się na przykład stonowanych brązów, beżów, szarości. A fowiści, tacy właśnie jak Matisse i jego towarzysze, sięgnęli po najbardziej żywe, intensywne kolory, jakieś oranże, róże, błękity i to wszystko razem koło siebie. Jakby chcieli malować samą esencję życia i emocji, a nie tylko jego powierzchnię. Ten kierunek, fowizm, choć trwał zaledwie kilka lat, dosłownie kilka lat, on, on nie wywołał tylko i wyłącznie ogromnego skandalu, choć wywołał, ale także tworzył nową erę w sztuce. Pokazał, że obraz może być przede wszystkim wyrazem emocji, taką wolnością twórczą, radością z kolorów i form, taką czystą radością. Fowizm był pierwszą falą nowoczesnej awangardy, która zainspirowała na szczęście kolejne pokolenia artystów do, do eksperymentów, do odważnych poszukiwań jakichś nowych swoich środków wyrazu.
Hm. A ówcześni ludzie, jak odbierali te obrazy, zwykli ludzie? No na początku byli zszokowani, ale zaczęli się uśmiechać. Dziś jego pracę można oglądać w najważniejszych muzeach świata. Jeśli mielibyście okazję zobaczyć je na żywo, to możecie je zobaczyć w paryskim Centrum Georgesa Pompidou czy londyńskim Tate Modern, gdzie zresztą przechowywane są jego słynne wycinanki emanujące takim, takim spokojem. W nowojorskim MoMA można podziwiać dwa monumentalne płótna, taniec i muzykę, które, które bardzo mocno pulsują rytmem, rytmem życia. A jeśli kiedyś traficie na południe Francji, w Le Cateau czeka na Was Muzeum Matisse'a. W Nicei jest muzeum pełne światła i koloru, usytuowane tuż zresztą obok pięknego gaju oliwnego. Jest jeszcze jedno wyjątkowe miejsce, kaplica Vence, którą Matisse zaprojektował od początku do końca. To był taki jego ostatni wielki projekt zresztą. Nie galeria właśnie, lecz przestrzeń duchowa, gdzie, gdzie kolor zastępuje słowa. Z biegiem lat styl Matisse'a zmieniał się, ewoluował, to oczywiste. Stał się jeszcze bardziej, jeszcze bardziej uproszczony, jeszcze bardziej czysty. Jakby zostawiał z obrazu tylko to, co najważniejsze. Kolor i rytm. A potem przyszła choroba niestety. Matisse miał już ponad siedemdziesiąt lat, przeszedł poważną, skomplikowaną operację, po której poruszał się już niestety tylko i wyłącznie na wózku, ale, ale to go nie zatrzymało. Wręcz przeciwnie, wymyślił coś nowego, coś całkiem swojego. Zamiast więc malować pędzlem, zaczął malować nożyczkami. Tak. Tak właśnie powstały jego słynne papierowe wycinanki. Wycinał z kolorowego papieru różne formy, które układał w wielkie, barwne kolaże, kolaże pełne życia, ptaków, kwiatów, tańczących sylwetek. Sam zresztą mawiał, że człowiek nosi w sobie obrazy i że to jego sposób na ich wydobycie. Nawet jeśli ręce już nie chcą z nim współpracować, on dalej tworzy. No i wyobraźcie sobie Henriego leżącego w łóżku, podczas gdy jego asystentki przytrzymują papier na ścianie, on precyzyjnie wycina i mówi, a tu błękit niżej, wyżej, wiecie, w prawo i tak dalej, nie? Taki trochę na pilota. To było malowanie ruchem, malowanie z pamięci, ale przede wszystkim malowanie z serca.
Jednym z najbardziej poruszających i charakterystycznych dzieł z późnego okresu twórczości Matisse'a jest cykl Blue Nudes. To jest seria aktów kobiecych złożonych z prostych, geometrycznych kształtów, wyciętych z intensywnie właśnie niebieskiego koloru. I choć forma jest uproszczona, te prace, te prace bardzo mocno pulsują życiem, ruchem, jakby postacie tańczyły na tle pustej przestrzeni. On nie tylko w tej serii ukazuje piękno ludzkiego ciała, lecz także lekkość, swobodę, taką harmonię, taką spójność, które stały się symbolem jego tej późnej twórczości. To, to medytacja nad kolorem, formą, nad ruchem, wyrażona w prosty sposób, poprzez wycinanki. Technikę, która pozwoliła mu malować mimo ograniczeń zdrowotnych. Ten cykl Blue Nudes są triumfem prostoty i ekspresji, takim świadectwem jego siły i głębi jego sztuki w najbardziej esencjonalnej formie. Innym ważnym dziełem z tego czasu jest monumentalna kompozycja Polinezja, zainspirowana zresztą podróżą Matisse'a na Tahiti. Tak, Matisse tam był. Tam zakochał się w wyjątkowym świetle i takim bardzo spokojnym rytmie życia, no, którego nie znał w Europie. Polinezja emanuje dziecięcą radością i takim mistycyzmem, jakby malowana oczami kogoś, kto świat widzi po raz pierwszy. Miękkie, płynne światło właściwie przenika każdą formę, oddając czułość i wolność tamtejszej atmosfery. Jeszcze innym niezwykłym dziełem, stworzonym właściwie na koniec życia, było, było coś osobistego. Kaplica różańcowa w Vence, o której już wspomniałam, na południu Francji. Matisse, choć niewierzący, stworzył ten projekt jako dar dla zakonnicy, która opiekowała się nim jako pielęgniarka. Zaprojektował tam wszystko, od witraży po ornaty. Zresztą, jak sam mówił, to było dzieło jego życia. No i znów pojawia się światło. Żółte, zielone, niebieskie, które nie tylko rozjaśnia wnętrze, ale zdaje się, zdaje się modlić. Naprawdę wygląda to tak, jakby światło tańczyło na ścianach. Matisse do końca nie przestał wybierać koloru. Kolor był dla niego najważniejszy. On też nie przestał wybierać światła. Nie dlatego, że nie znał ciemności. Oj nie, przeciwnie. On ją znał bardzo dobrze, ale potrafił ją przemieniać w barwę. To był jego świadomy wybór.
Wybieram światło, nie ciemność. No tak, ale w jego życiu przecież nie brakowało trudnych momentów. Wojen, choroby, przemijania. Ale mimo wszystko wybierał światło. On nie był naiwny, nie, to nie była głupia naiwność. On był odważny. Odważny w swojej łagodności. Mówił, chciałbym, żeby moje obrazy były jak wygodne fotele, które dają wytchnienie po całym dniu. No i dokładnie takie są. Bez wielkich dramatów, za to z ogromną miłością do życia. Czasem wydaje nam się, że wielka sztuka musi boleć, że musi być krzykiem, buntem, mrokiem, jakby tylko przez cierpienie można było dotknąć prawdy. A jednak Matisse pokazał coś zupełnie innego. Jego sztuka uczy nas, że prawdziwa wielkość może tkwić w prostocie, w czystym, intensywnym kolorze, w błękicie nieba, w miękkim świetle, które, które otula i koi, w cichym, niemal dziecięcym zachwycie nad tym, co zwyczajne, a jednocześnie niezwykłe, bo ulotne i prawdziwe. To światło, ta radość istnienia, to jego odwaga, odwaga życia na własnych warunkach, bez dramatycznych uniesień, ale z głęboką miłością do życia i do świata. I być może właśnie dlatego w naszych czasach pełnych niepokoju, pośpiechu, hałasu, chaosu, tak bardzo potrzebujemy Matisse'a. Jego obrazów, które są jak ciepły, wygodny fotel. Miejsce, gdzie można się zatrzymać, odetchnąć i poczuć ulgę. Gdzie światło tańczy na ścianach, a kolory przypominają nam, że życie mimo wszystko jest piękne. Spróbujmy na chwilę zanurzyć się w tym świecie. Świecie, który namalował Henri Matisse. Poczujmy, jak każdy kolor, każda linia, każdy kształt przypomina nam o cudzie codzienności, który, który często umyka nam między palcami. Bo może właśnie w tej prostocie i radości kryje się prawdziwa wielkość, którą wszyscy możemy odnaleźć w sobie.